U nas w domu też zawsze zapałką się robiło. Tylko trzeba było tak, no, mieć wprawę, nie?
Kropeczka. I kreseczki jak pójdzie. Tylko trzeba szybciutko. To jest tak. Zwykły kawałek świeczki rozpuszczamy, tylko najlepiej jest właśnie na takiej blaszce, nie bezpośrednio na ogniu. I musi być wosk gorący i malujemy wzorki na zimnym jajku. Nie może być ciepłe jajko, bo wosk się rozlewa i wzorek się nie zrobi. Barwniki zazwyczaj spożywcze, takie do jajek. Kawałek patyczka i szpilka. Szpilka najlepsza jest z tym grubym łebkiem, bo wychodzą ładniejsze kreski. I kolory mogą być na jajku różne. Jak malujemy na białym do żółtego i lepiej jest najpierw do jasnego, a potem po kolei do ciemniejszych, bo w ciemnym jak zafarbujemy, to potem na przykład jasny na granatowym czy zielonym kolor się nie zrobi. Drugi kolor. Robimy wzorki na żółtym. To pokażę jak kolory. Jeszcze moment. Musi chwilkę być. Jest. Jest drugi kolor na jajku. Teraz robimy na czerwonym. Już się nie robią. I to będzie czerwony kolor. I znowu do ciemniejszej farby. Musi być od najjaśniejszej do ciemniejszej, bo wtedy kolory wychodzą lepsze. I zostaje, proszę sobie zobaczyć, jest i biały, i żółty, i czerwony. No tak kolory. Prosto się robi kolory. Jeszcze. Nie grzeje czy nie grzeje? No gorące.
Dziękujemy również. I z farby już. Jak się komu podoba, jak ciemniejszy kolor trzymamy dłużej, jak jaśniejsze to wystarczy minutka, dwie. Delikatnie wytrzeć, żeby nie zmazała się farba. A żeby było jeszcze ładniejsze, to maluję lakierem bezbarwnym do paznokci, bo wtedy się błyszczy.
I Zuzia, ja też sobie wezmę trochę. Idź po dwa jajka. Co ja jestem? A to ja będę.
Mogę?
Żeby malować jajeczka, no to potrzebne są farby, najlepiej akrylowe, pędzelki, grubsze, cieńsze, bo to ołówek do szkicowania, no tu już jajeczko jest naszkicowane z jednej, z drugiej strony, wody do płukania pędzelka, jakiś ręczniczek do wycierania. No i zaczynamy malować. No, jeśli jest osoba, dajmy na to, tu jest aniołek, no to pierwsze się maluje ciałko, czyli twarzyczkę i rączki i nóżki. Żeby zrobić <laughs> ciałko, trzeba mieć żółty, czerwony, trzeba wymieszać po prostu farby, bo trzeba uzyskać kolor zbliżony do koloru ciałka. No i się nakłada pędzelkiem. Jeśli się maluje drewniane jajo, to trzeba go pierwsze zagruntować, czyli farbą białą, zwykłą, taką, nie wiem jak to nazwać, akrylową, no, pomalować całe, a później można sobie na kolor. Czyli można żółte, białe lub w ogóle kolorowe. I wtedy na tym się maluje jajeczko. Też. Trzeba dobrze dobrać pędzle, gdyż za
To wtedy się najlepiej napisze.
grubym nie będzie można malować i musi się pędzelek układać w dzióbkę. Bo jeśli trzeba obrysować, to musi być prawie że jak pisanie piórkiem. Wtedy ładniej wygląda po prostu.